Žodį Jolanta Agucevičienė.
Laba diena, brangieji. Naujų mokslo metų pradžia tai yra metas kupinas naujų iššūkių, naujų galimybių, norų ir tikslų. Mūsų visų bendras darbas, visos bendruomenės pamatas šviesiai ateičiai. Mokytojai, tai kiekviena jūsų pamoka, inicijuota draugystė ir pagalba, įveikti iššūkius, kurie gali pakeisti vaikų likimus. Mokiniai, drąsiai ženkite į priekį, siekite savo tikslų. Dirbkime kartu, palaikykime vieni kitus, tikėkime tuo, ką mes darome. Prasmingų naujų mokslo metų jums linki savivaldybės meras Andrius Šadevičius. I jeszcze chcieliśmy powiedzieć, że dbamy o naszych uczniów, dlatego przygotowaliśmy, przygotowaliśmy ubezpieczenia następstw nieszczęśliwych wypadków. Miłego i udanego roku wszystkim.
Kviečiame tarti sveikinimo žodį ponią Agnieszką Linkiewicz.
Witam serdecznie wszystkich tak licznie zebranych. Drodzy nauczyciele, drodzy uczniowie, drodzy pierwszoklasiści i dziesięcioklasiści. Dzisiaj wyjątkowy dzień właśnie dla pierwszaków i dziesiątej klasy, ponieważ jedni zaczynają nowy rok, nową przygodę, natomiast dziesiąta klasa swoją przygodę w tej szkole skończy. Niezmiernie cieszy ten fakt, że dzisiaj możemy zebrać się w naszej szkole, w szkole podstawowej Andrzeja Stelmachowskiego w Starych Trokach. Mimo trudnego ubiegłego roku w walce o zachowanie tej szkoły, jesteśmy dzisiaj tu z uśmiechem na twarzy, z blaskiem w oczach. Życzę, aby ten rok był bardziej spokojny, bardziej w miłej i przytulnej atmosferze. Tak jak mówił ksiądz na kazaniu, bądźmy dobrymi ludźmi przede wszystkim, a mimo tego też troszczmy się o dobre wyniki. Życzę wszystkim najlepszych wyników według każdego możliwości, dla nauczycieli wytrwałości, zdrowia i powodzenia. Udanego nowego roku szkolnego. Pozdrawiam.
Kviečiame tarti sveikinimo žodį poną Tomą Naktinį.
Laba diena. Atsiprašau, lenkiškai nemoku, žodžio tarti neplanavau, tai aš labai tik trumpai pasveikinsiu visus mokinius, mokytojus, administracijos darbuotojus, tėvelius ir palinkėsiu tiesiog, kad mokslai, žinios labai sklandžiai ir lengvai pasiektų mokinius, vaikus, žodžiu, ir anūkus ir visus kitus. Ačiū.
Teraz prosimy pana dyrektora o wygłoszenie kilku słów powitania.
Będę... Halo, halo, halo. O, a ja z innego mikrofonu. Więc z okazji rozpoczętego się nowego roku szkolnego życzę dla po kolei dla nauczycieli i pracowników szkoły satysfakcji z wykonywanej pracy, porywu twórczości do wprowadzonych nowych rozwiązań metodycznych na zajęciach oraz dobrej atmosfery pracy. Niech uda się zrealizować wszystkie zamierzenia, zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Uczniom życzę, by potrafili w pełni wykorzystać czas przeznaczony na naukę, by umieli rozwijać swoje zainteresowania sportowe i kulturalne, artystyczne, by we właściwy sposób, co najważniej, umieli splanować czas na naukę i odpoczynek. Rodzicom życzę, by nowy rok szkolny przyniósł wiele okazji do dumy i radości z osiągnięć dzieci. Niech nasza szkoła będzie dla Państwa miejscem otwartym i przyjaznym. Życzę dobrej współpracy z nauczycielami, wychowawcami, opiekunami. Bardzo serdecznie witam grupę wczesnoszkolną i przedszkolną oraz rodziców. To właśnie te miejsce, ta nasza szkoła stanie się miejscem spędzania swego dzieciństwa. Więc życzę dla nich przytulnych tych ścian, ażeby atmosfera dla nich jak najbardziej sprzyjała. Bardzo dużo serca, żebym oddali wychowawcy, więc to jest nasze dzieci. Bardzo, bardzo, bardzo małe.
Pierwsza klasa to już wyzwanie dla uczniów, lecz nie tylko to, to jest wyzwanie i dla rodziców, ponieważ ten rok będzie bardzo pracowity, bardzo odpowiedzialny, więc osiągnięcia będą maksymalne, chyba jak nie w żadnej klasie, ponieważ za ten rok pierwsza klasa nauczy się czytać, liczyć, pisać i za co utrzyma pierwsza swoja praca zarobkowa, to będą oceny, mimo że tam nie piątki, dziesiątki, a utrzyma tam uśmiechy, minki smutne albo też wesołe. To też jest ocena jednak. A żeby ten rok był dla, dla nas szczęśliwy i owocny w zdobywaniu wiedzy, która jest kluczem mądrości. Korzystając z uwagi z tej okazji, że mam słowo, pozwolono dla mnie trochę wystąpić, więc chciałbym przedstawić zmiany. W tym roku mamy takie zmiany, że klasowe wychowawstwo mocno się zmieniło, co nauczyciele mieli po dwie klasy w tym roku szkolnym. Każda klasa będzie mieć swego klasowego wychowawcę. I chciałbym teraz przedstawić wszystkie klasy i wychowawców. Pierwsza klasa Wioleta Naumowicz. Druga klasa Eleonora Pawłowska. Trzecia klasa Elwira Laurgaitienė. Czwarta klasa Klaudia Laurkaitytė. Piąta klasa Ingrida Abrazewiczynie, Abrazewiczynie. Szósta klasa Inesa Kitkowskienė. Siódma klasa Bożena Lawrukiewicz. Ósma klasa Irena Orłowa. Dziewiąta klasa Renata Szusticka. I dziesiąta klasa Agnieszka Najmawiczyna. Więc ten rok jest taki szczególny, bardzo opiekuńczy ze strony naszego samorządu, więc jak pani Jolanta mówiła, że cała szkoła utrzyma na ten rok szkolny ubezpieczenie, które opłaci samorząd, to więc wielkie dzięki.
Niektórzy nasi uczniowie już odczuli, że ubezpieczenie jest bardzo potrzebne, szczególnie te zmotoryzowane chłopcy. Też samorząd dla pierwszej klasy ufundował plecaki. Nie tylko plecak, ale i piękny dodatek do plecaka. I chciałbym, jak tam zaplanowane, teraz wręczamy. Teraz. No więc, ponieważ jestem tutaj, to więc może pani Jolantę zaproszę. I my razem wręczymy te plecaki. Klasowy wychowawca pierwszej klasy ze spisem. Proszę tutaj. Czy wystroimy do wszystkich i wręczymy, czy po jednym? Proszę? To proszę wystroić się tutaj, naprzeciw, uszeregować się. Tak? O Jezus. To plecaki w rękę.
No
Teraz w imieniu władzy was pozdrowimy. Prawa ręka przyszykować, prawa ręka przyszykować. Prawa ręka przyszykować. Prawa ręka. Pozdrowienie. Prawa ręka.
Sukcesów, dobrego dzieciństwa jeszcze tak powolutku przejść od dzieciństwa do szkoły. I na zakończenie swojego wystąpienia chciałbym ogłosić, my tak się poradzili, ja postanowiłem, że ten rok szkolny ogłaszamy rokiem edukacji włączającej. Įtraukusis ugdymas, metai įtraukiam ugdymui. To znaczy, szczególna uwaga będzie poświęcona jak dla tych, którym gorzej się powodzi, ale bardzo dużo uwagi poświęcimy dla tych, którzy mają zdolności duże, które będą nas przedstawiać na olimpiadach, czyli szczególna uwaga będzie poświęcona też i dla tych dzieci, które mają uzdolnienia do jakichś tam przedmiotów, czy do matematyki, czy do polskiego, czy do muzyki i jeszcze coś. Więc życzę pracowitego roku szkolnego.